Jest ze mną Piotr neqs Lipski. Witaj, Piotrku.
Cześć wszystkim.
No, jest, przed, przed chwilą zostały wręczone nagrody, wygrało Universal Soldiers. Zasłużenie?
Wiesz co, to jest szczerze mówiąc trudne pytanie, czy zasłużenie. Na pewno zasłużenie, gdyby grali pełnym składem. To wtedy myślę, że nikt by tego zwycięstwa w żaden sposób nie podważał. No jednak grał Filip, tak? Nie do końca możemy ocenić formę zawodników z U S. Co prawda grali dobrze, no ale no, granie z Filipem, który jest no, uważany za jednego z najlepszych zawodników na świecie, który ostatnio wrócił no, z I M i pokazał tam, a w jakiej jest rewelacyjnej formie, no to chyba wszyscy powinni sobie odpowiedzieć na, na to pytanie, czy a no, nie ciągnął tego zespołu do tego zwycięstwa i czy wcale z nim nie było łatwiej, tak? No, ja tutaj nie ganię w żaden sposób i nie podważam zwycięstwa U S A, jednak, tak jak mówię, no nie można w pełni ocenić ich gry na tym turnieju.
Yy, ale czyli mówi, że zmiana, zmiana, nie tyle zmiana, to stand-in Neo na plus, tak? Mimo tego, że amator, jednak z amatorem było, było, byłoby lepsze zgranie i, le, i być może lepsze taktyki.
Wiesz, no, <laughs> no pewnie, że na plus. Granie z zawodnikiem, który jest uważany za najlepszego na świecie, zawsze jest na plus, bo taki zawodnik no, robi tą przewagę. Poza tym wspiera jednak zespół od strony tej e, taktycznej, bo wiadomo, że no Filip nie przyjechał tutaj też, żeby zająć e, miejsce poza podium, czy też trzecie, drugie. Przyjechał tu, a, żeby pograć, pobawić się, ale zająć pierwsze miejsce, więc no, wspierał ich na pewno w jakiś sposób taktycznie, doświadczeniem, więc to, no, to jest na plus. To nie, nie, nie ma co nawet dyskutować na ten temat.
Rozumiem. Grasz w turnieju Snax. Zasłu- też zasłużenie?
Myślę, że tak. Snax w spotkaniu z nami, z Gameburg, pokazał, że potrafi, wygrał, wygrywał no, dość ważne rundy, wygrał rundę cztery na jeden z tego co pamiętam. No ale też w wielu spotkaniach pokazał, że, że jest dobry. Poza tym prowadził, tak? Prowadził grę i radził sobie z tym świetnie. Wielokrotnie no, podciągnął ten zespół. Myślę, że zasłużył. Znaczy było, było między nami jury, było nam Były zastanowienia na temat jeszcze Darka, który jest uważany za, um, no, za haksa na necie. Tu pokazał, że potrafi grać, ale też nie do końca możemy ocenić tutaj, powiedzmy, jego grę w pełni, jak i grę um, Delty, bo grupa, w której byli, no to bardzo prosta, drabinka do finału, no, również prosta. Nie, nie było tam jakichś wielce, no, ciężkich zespołów. Nie mówię, że, że spotkania były łatwe, jednak no, ta drabinka nie była wcale ciężka dla nich, więc ciężko było ocenić w pełni tą grę Darka. Wiadomo, zastanawialiśmy się, czy nie przyznać tej nagrody Filipowi, który jest no, bez wątpienia najlepszym zawodnikiem tego turnieju, ale to chyba byłoby no, bez sensu.
To jest, i jest na pewno zbyt oczywiste. Teraz parę słów o twojej drużynie, Gameburg. No, zajęli czwartą lokatę. Jak, jak myślisz, czy, czy, było, czy było to adekwatne miejsce do poziomu gry?
No właśnie, czwarte miejsce, które jest najgorszym <laughs> miejscem, jakie można zdobyć na turnieju chyba. Czy adekwatne, wiesz, chłopaki się starali, tak, spore ambicje, no, trenowali. Um, no cóż, tak wyszło. Byli gorsi, tak, zajęli czwarte miejsce, były zespoły lepsze. Czegoś zabrakło na pewno, rozmawialiśmy trochę między sobą, co było nie tak. Na pewno we wtorek przed spotkaniem w L C będziemy dyskutowali na ten temat, co poszło nie tak, co trzeba poprawić, bo było sporo błędów. Było sporo błędów. Nie wiem, mogę zdradzić, że jednym z błędów, które popełniliśmy, było to, że po przegranym spotkaniu z U S na D dwa, dość ostrym przegraniu, no, z zespołem Fear Factory zostawiliśmy tą mapę. To był, to był jeden z błędów.
O samej drużynie Gameburg. Jest, bo, bo jest to całkiem nowy projekt, o, który ma być portalem społecznościowym dla graczy. Parę słów na ten temat.
Nie chcę na razie zdradzać um, za, za dużo szczegółów na temat samego portalu. Mogę powiedzieć trochę o organizacji Gameburg Team. Um, poza tym, że mamy, inwestujemy w, no, można powiedzieć, profesjonalnych zawodników, jakimi byli a, zawodnicy z Team Onyx, których wzięliśmy do zespołu, to będziemy inwestowali też w zespoły trochę takie, no, no, rozwijające się, bym powiedział. Na pewno z czasem będziemy starali się pozyskać jeszcze dywizję Counter-Strike'a męskiego. Znaczy, starali. Jeżeli zobaczymy w kimś potencjał, to będziemy chcieli ich wspierać, po, pozwolić im pojechać na jakiś lunch, zobaczyć, jak to jest. No, Dużo zespołów ma problem z takim pojechaniem, bo nie ma na to funduszy, no i chcemy ich jakoś wspierać, tak? Inwestujemy w dywizję, w dywizję gier, które są mniej znane, w które powiedzmy no nikt nie inwestuje, ale no są. Są zawodnicy, grają, są jakieś tam ligi i rywalizują, tak? Takich im też chcemy dać jakąś szansę tego poczucia, poczucia więzi organizacyjnej. A organizacja jest po to, żeby no, wspierać, wspierać młodych, młodych graczy, ale również tych bardziej doświadczonych.
No właśnie twoja rola w drużynie, czy będziesz takim trochę trenerem jednak y, zespołu? Bo s- s- podsłuchałem tutaj, że właśnie dawałeś rady zawodnikom y, po meczu, przed, przed meczem y, z, z F F.
Czy wiesz, czy będę trenerem, to myślę, że sami no chłopaki muszą to ocenić, czy chcą, żebym powiedzmy był trenerem, tak? No nie, nie da się ukryć, że jakieś tam e, doświadczenie mam e, w grze w C S A, może nie takie doświadczenie e, w stylu grania z profesjonalistami, tak? Ale no jednak to komentowanie spotkań tych najlepszych zespołów no, pozwoliło mi zaobserwować e, sporo rzeczy, a podpatrzeć, jak zachowują się w jakichś ciężkich sytuacjach. Dlatego też wspierałem, mówiłem chłopakom, co, co jest źle. Poza tym taka, taka osoba myślę, że też jest potrzebna. Sami, sami chłopaki mówili, że no, po, że fajnie, że byłem, tak, że no, coś szło nie tak, że był, poklepałem po, po plecach, tak, że jest okej, spokojnie, że potrzebują takiej osoby, ale czy trenerem? Myślę, że bardziej, bardziej to oni są samymi sobie trenerami. Ja jestem taką, takim, taką osobą wspierającą ich, ale czy, czy to ja będę? Nie, Mario jest menadżerem dywizji, przyjechałem teraz ja. Wiesz, to, to wszystko zależy od, od chłopaków. No, ja przyjechałem tylko, bo, bo miałem czas i no, wspierałem ich.
Gdyby, gdy, gdybyś miał opisać swoją drużynę, y, to jak, jak, jak byś ocenił poszczególnych graczy?
<laughs> To jest strasznie fajny, fajny zespół. Ten, ten zespół przypomina mi troszeczkę stare Fear Factory za czasów e, Syriusza, Citiego. Zawodnicy, którzy świetnie się bawili podczas gry, którzy po prostu jechali na, na lana, nie dość, że a, no, no super się przy tym bawili, byli e, grupką znajomych, to potrafili no, mieć jakieś miejsce, tak, zaprezentować się ładnie na turnieju. Takim zespołem są chłopaki z C S A u nas Gameburg Team, a, no ale wiesz, mogłem powiedzieć trochę o każdym z nich, bo ich no, poznałem. Teraz no, powiedzmy na lanie trochę bardziej, bo nocowaliśmy w jednym hotelu.
Każdy z nich jest inny. Insider na przykład jest totalnym wykrętem. Potrafi mówić sam do siebie i za chwilę coś do nas i tak, wiesz, tak totalnie jakieś żarty rzucać na prawo i lewo i jest fajnie. Destro na przykład jest osobą bardzo poważną, z którą można porozmawiać na takie a, konkretne, poważniejsze tematy związane z zespołem. A oczywiście z innymi zawodnikami też, jednak z Destru tak rozmawia się o tym, powiedzmy, najlepiej. Szpero. Szpero to jest taki, no, też trochę wykręt, umilacz czasu zespołowego. Ostatnio beatboxował troszeczkę w hotelu, to też się było fajnie. Nawet sami uczyliśmy się, a jednak to wychodziło troszeczkę dziwnie. Um, kogo tam jeszcze mamy? Brody. Brody, z Brodim